Elo widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak, jak zainstalować animowaną tapetę na komputer. Ogólnie to ten poradnik jest mega krótki, zajmie z jakieś dziesięć minut i to też jest fajne, bo możecie tam wybrać kilka tapet, możecie też pobrać jakieś tapety i tam tej aplikacji udostępnić. I właśnie, nie wiem, czy zauważyliście, ale czy na pewno zauważyliście, musi, musieliście zauważyć, przepraszam, że mam nowy komputer. No właśnie, tu mam już takie podstawowe gierki. No więc całkiem fajnie teraz mam. <sighs> No dobra, no to ja teraz już przechodzę do odcinka. No to tak, pierwsza rzecz, którą robimy, to włączamy wyszukiwarkę i wpisujemy Lively Wallpapers. Czy Lively Wallpaper. Lively Wallpaper. E, a właśnie, link do Lively Wallpaper będziecie mieli w opisie. To wtedy to klikamy i klikamy Free Download. Jak nie będziecie mieli opisu, no to to pierwszą zakładkę, a potem Free Download. Free Download i potem klikamy Download. Wtedy, jak już kliknęliśmy download, to klikamy installer, zapisz i tu nam się ten plik pobiera. Ja już go mam co prawda pobranego, więc ja już nie będę pobierać. Tu nic nie trzeba było więcej pobierać, tylko ten jeden plik. I tak, klikamy to dwa razy, jak nam się pobrało. Klikam, jak chcemy, żeby zainstalowało to nam się na wszystkich użytkowników czy na komputerze, czyli będziecie mieli tą samą tapetę, co tu wybierzecie w tej aplikacji na innych kontach w komputerze. Jak to chcecie, to klikamy Install for, for, for all users. No to ja kliknę Install for, for all users. Klikamy tak i potem klikamy OK. Potem klikamy Next. I accept the agreement. Next. E, a właśnie, jak nie chcecie mieć na wszystkich użytkowników, to zostawiacie to i po prostu klikacie Next. E, wtedy klikamy Next. U mnie tu wykryje antywirus, że może być jakiś wirus, bo ja mam ten plik chroniony systemowy, a tu właśnie on będzie się zmieniać, więc u mnie antywirus to wykryje zaraz, przynajmniej powinien wykryć. Ale to na pewno nie jest wirus, bo nie, ej, ale jednak nie wykryło, nie wiem dlaczego. No ale dobra, jak już nam się to pobrało, to klikamy Finish.
I nam się tutaj włącza. Wtedy klikamy Next. E, I tu wybieramy, czy będzie się nam uruchamiać podczas startu komputera. Czy jak włączamy komputer, to nam się od razu uruchamia. No to jak chcecie, żeby od razu się nam uruchamiało, no to klikamy włączone. Next. Znaczy w sensie już mamy to od razu i jak wybierzemy, żeby nam się od razu nie uruchamiało, no to jak włączamy komputer, to nie będziemy mieć tej tapety, bo będziemy musieli włączać tą aplikację. Dobra, interfejs użytkownika. Jak, jak macie słaby komputer, no to w sensie taki słabszy, na przykład siódemka, Windows siedem, Windows X P, chociaż nie wiem, czy to działa na Windows X P, ale już nieważne. Windows osiem, Windows osiem kropka jeden, to klikamy normalny, jak, poni-, jak maksymalnie, minimalnie Windows osiem, jak chcecie, jak macie Windows osiem na przykład lub więcej, no to klikamy normalny, czyli to zostawiamy, a jak mamy słabszy system, no to kli-, no to klikamy uproszczony. Ja klikam normalny, bo ja mam dziesiątkę. Ogólnie dwudziestego czwartego czerwca nam ma, mają, ma się wprowadzić nowy Windows. Takie info, bo w newsach czytałem. O tych paskach zadań. E, tu jak klikamy czysty, to jak widzicie mam taki pasek, nie? Chociaż ciężka jest widoczność, jak będziemy mieli czarną tapetę tych no, napisów. Będziemy musieli w to wchodzić dopiero, no, no tym. Jak to się nazywało? Dobra, załóżmy, że to, że to strzałką. Blur to będzie takie rozmazane jakby, rozmazana nasza tapeta. Płynny to będzie właśnie jeszcze taka jakby bardziej rozmazana. Tapeta to będzie normalna nasza tapeta, a tu będzie już bardzo ciężka widoczność, jak mam czarno, czarniejszą tapetę. I tapeta płynny to znaczy, że będziemy mieli taką rozmazaną tapetę, tylko że tak jakby... W sensie będziemy mieli taką tapetę, oj, właśnie taką, tylko że taką rozmazaną. Dobra, ja wybiorę, żeby w ogóle takiego czegoś nie było i wtedy jak już wybraliśmy, to klikamy Next. Wtedy zamykamy to. Czy w sensie tak, klikamy tu tutaj strzałkę i będziemy mieli ta, coś takiego jak tapeta Lively. Takie no jakby odcień kolorów. Klikamy to. Możemy nawet kliknąć dwa razy. Jak nam się u-, i jak nam się już uruchomiło, to możemy wybrać tapetę. E, ja wam zaprezentuję wszystkie tapety. Czekajcie. O. I tak, trochę to pomniejszę. Ta tapeta to będzie też, to będzie taka jakby zwykła animowana tapeta.
Ta tapeta to jest też... Oj, u mnie teraz akurat antywirus wykrył, bo próbuję zmienić jedną rzecz, plik, no to ja kliknę zezwól na dostęp. Jak macie Avasta i macie włączoną ochronę na no, ransomware, no to może wam wykryć. Ym... I tak. Oj, czekajcie. Bo się tu powłączało wszystko. Dobra, i mamy coś takiego, takie, że jak ruszamy kursorem... A, to było kursor, dobra. Jak ruszamy kursorem, to wtedy no, robił wam się takie jakby... Takie jakby... Takie jakbyście strzykawką śluz wstrzykiwali do czegoś. Takie jasne. I tak. E, kolejna tapeta to jest takie Matrix. Coś takiego jakbyście hakowali, nie? Coś takiego, o. Kolejna tapeta to jest taka medusa, którą możemy przesuwać, o, kursorem, jak widzicie. Jeszcze kolejna tapeta. To jest taka tapeta, że jak ruszamy myszką, to przesuwa nam się jakby kamera. E, ten periodic table to jest coś takiego, że mamy tutaj pierwiastki i jak klikamy, to nam się powie-, to nam się powiększają. Kolejna tapeta to taki deszcz, jakby. On też jest całkiem niezły. Jak jesteście na jasnym terenie, to może wam się spodobać. To jest tak jakby w, w P S-ie coś takiego. Jak macie P S cztery, no to możecie zauważyć właśnie takie fale. Jak nie zmienialiście w ustawieniach motywu. Ripples. Tutaj wam pokazuję pogodę, ale musicie otworzyć odpowiednią właśnie stronę. Więc jeszcze, więc też jest taki problem. The Hill. No to jest po prostu taka normalna tapeta. Triangles. To jest ta... Oj, czekajcie, przepraszam. To jest tak... Dlaczego mi się to aż tak powiększyło? Um, chwila. O Jezus. Dobra. I tak, to jest taka tapeta, że jak przesuwacie kursorem, to wam się robi takie trójkąty, tak jakby takie znaki zodiaku. Coś takiego. Um, Waves? No to jest taka normalna tapeta. Jak, jak idziemy, jak idzie nasz kursor w dół, to wtedy to tak schodzi też w dół. Jak w górę, to tak do góry jakby. I tak, możemy też własną tapetę tutaj wrzucić. Eee, ja już wam pokażę, jak to działa. Mam jakiś plik wideo, nie? Tak jakby...
E, tapeta ani... Oj. Animowana. Zachód słońca. Coś takiego to było. E, gamingowa. Czekajcie, bo tu... Czekajcie, jak to była taka tapeta, że na Steamie, no. Czekajcie. Słońca live. To było coś takiego, no. Dlaczego tu tego nie ma? Nie, ale to nie był jakiś zachód słońca. Czekajcie, no gdzie to jest? Um, tu jest jakby.
Cześć,
Ej, czekajcie. Może to tu jest ta tapeta? Dlaczego ja tu nie mogę znaleźć tapety? Dobra, byle jaką znajdę. E, tapeta ani... animowana gaming... Ojć. Gamingowa. Tapeta amin, animowana, gamingowa. No i tak. Chwila, bo no gdzie to było? No to tapeta, dobra, nieważne. E, a, jeszcze do pobrania. Tej tapety ja już tak długo szukam. Mm, dobra. Gdzie to może być tapeta? O! Ej, tak, to będzie, to będzie iluzja optyczna. Ja wezmę sobie tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Ej, popatrzcie się tak w środek tego. O Jezus, nie, ja tej tapety nie chcę, bo ja od razu zemdleję przy niej, nie? No to może tą. Wezmę ją na... Aha, czyli nie ma jej na normalne. A, dobra. Będzie na cztery K.
I tak, nam jak już się ta tapeta pobiera, to musimy chwilkę zaczekać. I właśnie, za ten czas powiem wam, jaka mi się tu najbardziej podoba tapeta. U mnie najbardziej się podoba tapeta ta, nie? E, bo jak nastawiamy jakąś muzykę, na przykład jak zwiększamy, to, to też nam się rusza. O, widzicie? No właśnie. No więc ta tapeta mi się bardzo podoba. A jak nam się już tapeta pobrała, to wtedy klikamy ten plusik. Przeglądaj. E, szybki dostęp. No, ej, pfu, sorry. Pobrane. I tutaj mamy future ten. Znaczy, to jest ta tapeta, którą ja. Wtedy klikamy OK, jak już tą tapetę pobraliśmy. No i jak widzicie, mamy tą tapetę. O. Więc naprawdę apka fajna, polecam. Nawet nie wiecie, że żadnej innej takiej apki prawie raczej nie znajdziecie. Ta apka jest po prostu najlepsza do takich tapet. E, I tak, ostatnia rzecz, jaką wam pokażę w odcinku, to są jak zmienić ustawienia. Klikacie tutaj te koło zębate i macie tutaj wybór języka, rodzaj kafla, interfejs użytkownika, folder tapet, schemat. I macie tutaj dużo tych zakładek, na przykład wydajność. Macie tutaj takie, tapeta. Naprawdę ma macie wiele tutaj rzeczy. Możecie też ustawić, że za pomocą klawiatury będzie wam się ruszało. Chociaż nie, ja naprawdę... Jak? Jak to się robi? Za pomocą klawiatury. A, dobra, nieważne. Mysz. Ojcz. Ryż. No i dobra. To możecie na przykład zmienić jakość wideo. W sensie jakość tapety. Ja to ustawię na H D. No i tutaj naprawdę macie bardzo dużo rzeczy. Bardzo. Możecie tutaj też zmienić, jak wybraliście na przykład czysty. Macie tutaj tak przezroczyste, że na przykład nie możecie właśnie zobaczyć, jaka to godzina tu. To możecie też w, w końcu to podświetlić, ale ja wolałbym, gdyby to było, żeby to było wyłączone. Chociaż tak na tym czystym, no to też nieźle. Ale na przykład nie można tak, nie można tak zrobić, jak no na przykład gracie w Fortnite i tak już wam to tapeta nie będzie działać, bo pewnie będziecie grać na full screenie. No właśnie, więc raczej to wyłączę. Różne.
No i naprawdę macie tutaj dużo opcji w tej apce. Naprawdę tą apkę polecam. No i to było tyle z mojego odcinka. Pa!